Cześć, z tej strony Shark Trader. Witam Was w kolejnym nagraniu. Yy, Zapraszam wszystkich do analizy G B P A U D. Oczywiście, jeśli Wam się ten filmik spodoba i zauważycie w nim wartość, to proszę o dwie rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybujcie kanał. Po drugie, dajcie łapki w górę. No i przechodzimy do meritum, ale za czym przejdziemy, jak zwykle standardowo, rozliczenie się z poprzedniej analizy. Poprzednia analiza była dziesiątego kwietnia na G B P A U D, czyli tu. No tutaj mamy weekend, więc wychodzi akurat jedenasty. Wspominałem, że szykujemy się na wieloryba, na bardzo duży ruch. Target był z tego prostokącika mm, pomarańczowego. Jak widzicie, kurs musnął niemalże idealnie i po podwójnym dnie tutaj wystartował do góry. Uważam, że na, po, w momencie, kiedy zrobiliśmy retest i podwójne dno, po tej formacji, tutaj po tej białej świeczce, przybliżę, po tej białej świeczce można było wejść ze stop lossem poniżej, czyli trzydzieści pipsów. No, zróbmy czterdzieści dla łatwiejszego e, zaokrąglenia, bo e, to nie jest apteka, może ktoś by postawił dalej, może ktoś by dalej wszedł. czterdzieści pipsów nasz stop loss. Jaki mieliśmy tutaj target? Target był, jak widzicie, aż dotąd, do tego poziomu. W tej chwili jeszcze nie doszliśmy, natomiast spójrzcie, od naszego wejścia, czyli tutaj, do maksimum mieliśmy czterysta pięćdziesiąt pipsów. Przy czterdziestu pipsach stop lossa to jest cztery, przepraszam, to jest jedenaście R. jedenaście R to jest, moi drodzy, przy trzech procentach to jest trzydzieści procent w miesiąc. W miesiąc, jeżeli startowalibyśmy dwunastego kwietnia, w zasadzie w dwa tygodnie, bo dwudziestego piątego kwietnia żeśmy to osiągnęli. Tak więc uważam, że ta analiza jest bardzo sprawdzona i jak najbardziej uznajemy ją za udaną. Natomiast teraz co dalej? Czemu w naszym zainteresowaniu jest dzisiaj G B P A U D? Zobaczcie, dzisiaj na Telegramie wrzuciłem niedawno, przed chwilką, yy, skaner, alert z, mo- z mojego skanera, mówiący o tym, że na G B P A U D jest bardzo ładny shorcik, yy, ponieważ mamy Batmana z średnią H jeden w punkcie D. I przechodzimy teraz do bieżącego yy, szablonu G B P A U D. O, już zobaczcie, w momencie, kiedy byłem w trakcie nagrywania, ten Batman zaczął reagować. Chodzi dokładnie o tego Batmana. Tutaj.
Zobaczymy, gdzie on ma punkt D. Punkt D jest idealnie na osiem osiem sześć. Na osiem osiem sześć i zobaczcie, alert był z godziny dziesiątej zero dwie, czyli jedenasta czasu serwera. jedenasta czasu serwera to jest tutaj. Dlaczego Wam o tym mówię? Po to, żeby Wam pokazać, że czasami na realizację sygnału trochę się czeka. Minęły, minęły cztery świeczki półgodzinowe, czyli dwie godziny. I teraz e, zobaczcie, mamy piękną średnią z interwału e, H jeden. Dodatkowo zwróćcie uwagę, jesteśmy na linii trendu, zostało wybite i jest reakcja. Natomiast pewnie się zastanawiacie, czemu wziąłem taki brzydki szablon tutaj. To nie jest brzydki szablon. Ten szablon to jest szablon, e, który rysowałem bodajże dwa dni temu. E, Ania prosiła mnie na Telegramie, e, tutaj o tej, o tej sytuacji rozmawialiśmy, e, pytała o poprzedni z kolei e, alert, który wysyłałem też na G B P A U D i w tym miejscu właśnie ja jej mówiłem, że widzę shorty na G B P A U D, to było dwa dni temu, i te shorty, że jakby wchodząc w tym miejscu prawdopodobnie zacznie rysować się Batman na interwale takim dużym i że target z tego Batmana jest w tym miejscu. O tym mówiłem dwa dni temu, możecie to sprawdzić na Telegramie, pisałem o tym Ani. I tutaj mamy, poszedł impuls, mamy korektę, zobaczcie, korekta jest trzyfalowa w formie Batmana. Widać, że to po prostu bardzo pięknie reaguje ten, ten Batman z, mówię o tym Batmanie właśnie tu, z tego, z tego skanera, z tego alertu. I teraz dokąd, dokąd możemy grać, tradować? No, target jest w tym miejscu. Zobaczcie, troszeczkę tutaj to już wykasujemy. Ok. Weźmiemy inny kolor, żeby Wam pokazać. Spójrzcie. Tutaj jest osiem osiem sześć tegoż potencjalnego Batmana. Czyli target mamy w tym miejscu. Wchodząc tutaj, no teraz już dosyć będzie daleki stop loss, natomiast alert przyszedł dużo wcześniej. Ja go na grupie wysłałem jeszcze jak byliśmy w tym miejscu, tak więc stopa mieliśmy dwadzieścia pipsów, jak to woli trzydzieści pięć, zróbmy czterdzieści dla świętego spokoju.
Żeby mieć zapas czterdzieści pipsów do trzystu czterdziestu praktycznie pipsów do możliwości złapania. To jest prawie kolejne dziesięć R, moi drodzy. Tak więc e, prawdopodobnie, e, no teraz widać, że ten, e, że ten e, sygnał po prostu bardzo gwałtownie daje e, w trakcie robienia analizy już zarabiać. Natomiast nie ma się co przejmować, ponieważ uważam, że jak idzie tutaj impuls, w trakcie, w momencie jak będę publikował ten, e, ten ruch, to, to ten, jak będę publikował ten film, to ten ruch już dosyć spory poszedł, ale dla spóźnionych jest duża szansa, że po prostu będzie korekta tej fali, bo to jest po prostu fala impulsowa. Prawdopodobnie, zobaczcie, tutaj mamy szarka, szarka odwracającego trend. Tak więc prawdopodobnie dla y, tych, którzy jeszcze nie zdołali wejść, tutaj będzie bardzo dobre miejsce potencjalnie do podłączenia się w ten ruch. Wprawdzie, zobaczcie, stop loss będziemy mieli no w zasadzie taki sam, czterdzieści, czterdzieści pipsów również, czyli praktycznie się niewiele zmienia, więc uwijam się z tą analizą, żeby jak najszybciej wrzucić ją, <clears throat> ją na kanał. Tak więc, moi drodzy, kolejny alert, kolejny sygnał, kolejne dziesięć R na G B P A U D. I to jest, i to jest zagranie na dzisiaj. W zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rozgrywanie G B P A U D i o tą analizę. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Zapraszam na Telegram, zapraszam do dawania łapek i pozdrawiam Was. Shark Trader, cześć!